Cześć. Dzisiaj otwieramy 307. Sprawdzimy, jak się sprawuje po roku czasu. Mniej więcej to dokładnie rok temu zamknąłem filtr i go do dzisiaj nie ruszałem. Uważam, że trochę przepływ wody spadł, a prefiltr był czyszczony 3 tygodnie temu i jakoś nie widzę poprawy efektów, więc może coś tam się przypchało. Przy okazji sprawdzimy, jakie są media upakowane w koszykach, bo do końca sam już nie pamiętam. No i sprawdzimy, jak działa prefiltr na Fluvalu. Dobra, ja już jestem gotowy. Za chwilę nastąpi oficjalne otwarcie filtra i zobaczymy, co w nim jest. Mam przygotowane dwa kuby zimnej wody. Ojej, dwa kuby wody z akwariowej. Także jest w czym go płukać. Wanna jest umyta. Wcześniej już robiłem jedną podmiankę w innym akwarium, więc to już tą taką czystą wodą to jest opłukane dodatkowo. Jeszcze trochę roślinek nawet widać. No i nic. To się jakoś odpinało. Fajnie. O tak. Odessał się. Uszczelki będą wszystkie wymyte. I ja je nasmaruję silikonem. Taki smar silikonowy mam z Aqua One. Kamera mi nie spadła? Nie, nie spadła, dobra. Czekajcie, bo się zamotałem się trochę. Dobra, mam już. Więc filtr ma rok. Rok czasu. Podmiankę robię tylko właśnie, czyli znowu głupoty gadam. Nie podmianki, podmianka robi się zawsze. Ale czyszczenie robimy, bo jest syf, nie? O, jak widać. Jest syf i spadł przepływ filtra. Ten filtr przetrwał restart zbiornika. Na restarcie było tak, że jak wyciągałem rośliny, to one wyciągały korzenie z ziemią razem. I ten filtr chodził na chińskim tym prefiltrze. Ten prefiltr tą ziemię miał złapać, ale widocznie te gąbki wszystkiego nie złapały. To jest Purigen. Mały woreczek 200 gram, czy 100 gram chyba. Te większe to już się na wagę kupuje, raczej sypkie, trzeba samemu do woreczka wsypać. Więc to jest ten mały woreczek, oryginalny. Więc to wyjmę już, bo jest brudne. To nie spełnia normy żadnej. I teraz tak. Przełożę głowicę na bok. Do pierwszego wiadra i powiem Wam, co mam.
Tu jest matrix. Tu jest matrix z czymś tam. Coś tam jednego wpadło. Tu jest mało, widzicie, jeszcze dużo miejsca. Jeszcze mógłbym czegoś tu dosypać. To idzie od razu. Tam. Tutaj jest też sam matrix. A w ostatnim jest seporax. Kurczę, to jest czyściutkie wszystko. Widzicie? Tak jest właśnie, jak się działa na prefiltrze chińskim. Chiński prefiltr był czyszczony 2 tygodnie temu, więc on dzisiaj tak, dzisiaj wiadomo, jakaś biologia mi padnie w tym filtrze. Zawsze jak dobra, jak się myje, coś tam ruszamy, to trochę tej biologii pewnie padnie. Dlatego prefiltr był czyszczony 2 tygodnie temu i prefiltr w tym wypadku ma teraz już filtrację biologiczną i on też mi wspomoże ten filtr, który będzie świeżo ruszony. Woda akwariowa dopiero zlana 10 minut temu, więc to wszystko jest tak, jak powinno być, książkowo. A to jest prefiltr oryginalny, którego ja nie, który robi mi za biologię. I podejrzewam, że albo on się już przypchał. Pewnie tak. Zaraz sprawdzimy. Aczkolwiek, widzicie, nie jest źle, to delikatnie, nie? No te gąbki też są brudne. To tylko będzie przepłukane w wodzie akwariowej i z powrotem wróci. Woda, no wiadomo, będzie syf, nie? Nie jest źle. Jakby to małżonka widziała, to by mnie zabiła. Dlatego my to umyjemy szybko, nie? Więc teraz tak. Czekajcie, sobie rączkę umyję. Od samego dołu został seporax najbardziej po tyłku. To ja wam go pokażę, jak wygląda w dużym baniaku. Tak to wygląda. To jest czyściutkie wszystko. Widzicie? To ma rok czasu. To jest czyste. Tu będzie trochę, tu było trochę syfu, nie? Też czyste. Tu tylko gąbki będą. Jedyne, co wam jeszcze powiem, to tak. Na temat biologii. O, przepraszam. Na temat mediów filtracyjnych. Na początku, zanim włożyłem seporax, ja tam miałem takie te oryginalne czarne gąbki.
I w nich była biologia. Ale wiecznie walczyłem z takim pyłem unoszącym się w toni wodnej i robiłem wszystko. Waty, nie waty, purigeny, nie purigeny. Prefiltr przyszedł, był często myty, ale co mi pomogło? Seporax. Myślę, że to jest dobre źródło, jest to dobre medium filtracyjne, biologiczne, że chyba ta biologia, która tam usiadła, chyba jest jej dużo i to chyba jakoś działa. Nie przekarmiam, nie przerybiam, ale uważam teraz, że seporax zrobił swoje. Dokładnie wchodzi litr. Litr wchodzi i tyle, no to jest wypłukane. Jest wypłukane. Nie był tak zapchany, jak myślałem, więc podejrzewam teraz jeszcze, że będą może nie gąbki jak ten, brudne, a może wirnik. Tam, może tam jakiś osad gdzieś jest. Kurczę, to jest czyste. To ma rok czasu. Te drugie, ja w październiku wymieniłem zestaw gąbek w prefiltrze na nowy i one przyszły trochę innej gradacji. Są trochę grubsze. Takie większe dziurki mają i dwie gąbki są zamienione. Niebieska z żółtą. Kiedyś jak robiłem pierwszy film, to ludzie mi zwrócili uwagę, że mam w złej kolejności pierwszą i drugą gąbkę. Ale ja na oko patrzyłem, jak te gąbki wyglądają, a jak kupiłem wkłady wymienne już, to one przyszły trochę wszystkie trzy z grubszej gąbki i niebieski z żółtym były zamienione, co chodzi o gradację. Także nikt się nie pomylił, ani ja się nie pomyliłem, ani moi widzowie się nie pomylili. Po prostu wyszło jak wyszło. Każdy coś zauważył, każdy coś od siebie dodał. To akurat trochę było brudne. Nie jest źle, jest super. Jest super. Dobra. Jeszcze tylko wiecie co? Ja wam szybko jeszcze pokażę, jak to wygląda, bo już kamerę wyłączę. Tak to wygląda. Tak wygląda? O nie, tak wygląda. O. Pod palcem jest maść taka. Więc to może... I to wszystko umyję szczoteczką do zębów. Starą. Nieużywaną już. I wszystko będzie nasmarowane tym właśnie z Aqua One smarem silikonowym.
Węży nie będę dzisiaj ruszał. Węże może za, nie wiem. Nie, nie będę wężów ruszał. Niech ten syf tam zostanie, pewnie tam też jakaś biologia jest. To, że ruszę tą biologię, to nie będę ruszał pozostałej biologii. No i o, i teraz tak, tutaj, nie? Nie wiem, czy na palcu widać. Takie białe. O, no nie widać, bo ja źle pokazuję. Teraz widać. O, na palcu mam. To jest wazelina. No to na początku kiedyś wazeliną go nasmarowałem. Dopiero później taki pan powiedział, że wazelina jednak się nie nadaje za bardzo, bo szybko się zmywa, sztywnieje. Tylko to będzie dzisiaj zdjęte, uszczeleczka umyta w ciepłej wodzie i dostanie silikonu. Powtarzam się 15 razy, ale... A, właśnie. Dobra, muszę kończyć, bo widzę, że już biologia jest sucha, będzie się robiła zaraz. No i filterek śmiga. Filterek śmiga, dużej różnicy nie ma. Ta część filmu powstaje, w zasadzie dźwięk powstaje po kilku dniach. Więc tylko powiem to, że sam wirnik w sobie trochę pohałasował przez pierwszą dobę, bo był na nowo złożony, wyczyszczony, złożony na taki silikon akwarystyczny i się okazuje, że taki prefiltr bardzo dobrze się sprawuje z filtrem głównym, ponieważ go bardzo chroni. Filtr sam sobie był bardzo czysty, jak na rok działania, więc kolejne otwarcie filtra będzie za powiedzmy pewnie no rok albo i więcej. Zobaczymy, jaka będzie obsada w akwarium, co się zmieni. Na razie wszystkim dziękuję za oglądanie i miłego oglądania zbiorniczków.